Jacek Bańka, dzień dobry. Gościem Radia Kraków jest dzisiaj Aleksandra Owca, współprzewodnicząca partii Razem. Dzień dobry, pani przewodnicząca.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Nowa Lewica znowu kusi polityków Razem budową wspólnego bloku przed przyszłymi wyborami. Mówi o tym Włodzimierz Czarzasty, Tomasz Trela. Nie ma takiej ceny, nie ma takich warunków, nie i koniec.
Panie redaktorze, nie. Czy słyszał pan kiedyś o tym, żeby wspólnie startował, startowała koalicja, która jest złożona z partii koalicyjnych, rządowych i partii opozycyjnej?
Nigdy nie słyszałem tak.
No to jest przecież jakiś kompletny absurd. Bardzo przepraszam, ale twierdzenia o tym, że wystartuje w sumie na jednej liście opozycja z koalicją rządową, to jest po prostu absurd. No my nie jesteśmy opozycją po to, żeby, nie wiem, nie być w ministerstwach i nie mieć wstępu na Radę Ministrów. Jesteśmy w opozycji dlatego, że nie zgadzamy się z polityką rządu, że nie zgadzamy się z kierunkami, które ten rząd wybrał, że nie zgadzamy się z jego działaniami. Nie da się równocześnie być przeciwnikiem rządu i startować w, z jednym programem, z jednym planem na Polskę, z partią, która ten rząd nie tylko firmuje, tylko tworzy, bo przecież zarówno e, ministra Dziemianowicz-Bąk, jak i na przykład e, minister Kulasek to są osoby odpowiedzialne za te resorty, które w tym momencie są przez nas najbardziej krytykowane.
Nie. To są przedstawiciele le lewicy.
No.
Nie nawet kiedy realne staną się rządy skrajnej prawicy, to znaczy Prawa i Sprawiedliwości, Konfederacji, Konfederacji Brauna.
Panie redaktorze, my mamy jako politycy odpowiedzialność dać ludziom wybór. Są w Polsce miliony ludzi, którzy liczą na to, że możemy mieć kraj normalny, możemy mieć kraj, który nie dzieli ludzi na lepszych i gorszych, jak to robi prawica, ale z drugiej strony kraj, w którym jest miejsce przede wszystkim na e, pójście w stronę po prostu praw pracowniczych, stanięcie po stronie normalnie pracujących ludzi, którzy chcą um, kupić sobie mieszkanie czy wynająć, którzy chcą um, gotować sobie w domu za normalne ceny, y, którzy chcą iść do pracy na kilka godzin, wrócić, mieć czas dla swojej rodziny, czas na swoje y, własne...
Wszystko dobrze, ale czy, czy dla wyborców o lewicowych przekonaniach, o takiej lewicowej wrażliwości to będzie normalny kraj, jeśli poza parlamentem znajdzie się lewica i będzie rzecz jasna, no te trzy ugrupowania, o których wspomniałem, będzie.
Y... Panie redaktorze, w ostatnich, w ostatnich latach
No i również to dzięki, dzięki brakowi porozumienia między tymi ugrupowaniami lewicowymi. Taka powtórka dwa tysiące piętnastego.
myśl, myślę, że Myślę, że straszenie nas PiSem po to, żebyśmy zgadzali się na rządy liberałów, się już po prostu skończyło. My już...
Ale nie Prawem i Sprawiedliwością, ale jest jeszcze Konfederacja, jest jeszcze ugrupowanie Brauna, które jest po, powyżej progu w tych badaniach.
Tak, jest, jest bardzo dużo, jest bardzo dużo różnych partii, których można nas, nas straszyć. My się jako osoby o poglądach propracowniczych, o poglądach prospołecznych daliśmy w Polsce zapędzić w kozi, kozi róg. Daliśmy sobie wmówić, że musimy firmować rządy liberałów, że musimy zgadzać się na rozwiązania naprawdę antyspołeczne. Musimy zgadzać się na to, żeby najbogatsi zyskiwali kosztem pracującej większości, dlatego że inaczej przyjdzie zła, skrajna prawica i, i nas wszystkich tutaj porozstawia po kątach. My musimy stanąć twardo na własnych nogach, jako e, ludzie, którzy pracują, jako ludzie, którzy własną pracą e, zarabiają tak naprawdę na gospodarkę tego kraju. Musimy przestać dać się rozgrywać osobom, które uważają, że kiedyś się dorobimy i bronić miliarderów, będąc na przysłowiowej pensji minimalnej.
Czy Tomasz Trela i Włodzimierz Czarzasty doczekają się odpowiedzi?
Panie redaktorze, do... Doczekali się odpowiedzi. W tym momencie odpowiedź brzmi nie. My jesteśmy partią opozycyjną, oni są partią, która głodzi y, na przykład naukę. Y, w tym momencie lewicowy minister nauki mówi, że jest lojalnym koalicjantem, dlatego zagłodzi polską naukę.
No, finansowanie jest na poziomie ubiegłego roku, jeśli chodzi o naukę.
Panie redaktorze, pierw I, i słyszymy, słyszymy, nie, słyszymy nie tylko od y, środowisk naukowych, ale słyszymy też od byłego ministra y, nauki, notabene również członka Nowej Lewicy, że to ten budżet oznacza de facto niszczenie polskiej nauki.
Plus wskaźnik inflacji.
Doktorant, panie redaktorze, w Polsce przez pierwsze lata zarabia poniżej minimalnej. Przecież to jest jakaś absurdalna sytuacja. Z drugiej strony mamy budżet dla pracowników budżetówki, trzy procent podwyżki to jest poniżej y, wzrostu kosztów życia.
No ale być może, być może dziesięć procent to jest to, o czym mówią związkowcy.
Mamy informację o tym, że
Te, te rozmowy, wczoraj rozmawiali z szefową M E N u.
związkowcy o tym mówią, ale Agnieszka Dziemianowicz-Bąk mówi trzy procent. My złożymy poprawki na dziesięć procent, to już zapowiedzieliśmy również na e, proteście, który związkowcy zorganizowali w zeszłym tygodniu, ale nasze poprawki muszą znaleźć poparcie. W tym momencie politycy Nowej Lewicy mówią, że są lojalnym koalicjantem.
No, no właśnie, to porozmawiajmy o, o, o partii.
Jedyna sytuacja w ciągu ostatnich dwóch lat, kiedy postawili się, kiedy powiedzieli, że faktycznie może ten rząd przesadza, to było, kiedy pojawiły się informacje, że Włodzimierz Czarzasty ma nie dostać stołka wicemarszałka Sejmu, przepraszam.
No, no dobrze, ale to wza, wzajemne projekty ro, ro, rozumiem, że nie dzielą, ale też łączą.
Panie redaktorze, no o czym my rozmawiamy?
No jest choćby ten projekt Nowej Lewicy dotyczący ustawy o ograniczeniu nocnej sprzedaży alkoholu w całym kraju. No to przecież to samo mówi, to samo mówi Razem.
To nie jest, to nie jest, to nie jest, panie redaktorze, projekt Nowej Lewicy, to jest projekt, który składa taki sam Nowa Lewica, taki sam Trzecia Droga, dlatego że w Warszawie ich koalicjant Rafał Trzaskowski, Rafał Trzaskowski nie jest w stanie zmobilizować własnych radnych w Radzie Miasta Warszawy do tego, żeby zagłosowali zgodnie z tym, co uważa większość mieszkańców Warszawy.
No ale to Razem to samo mówi przecież.
My w Krakowie, jak pan wie, mamy nocną ciszę alkoholową. Wiemy o tym, że radykalnie zmniejszyła interwencję na S O R-ze, że zmniejszyła interwencję służb. To jest coś, na co się zgadzają absolutnie wszyscy. Lekarze, służby mundurowe, społeczeństwo, wszyscy mówią zgodnie, to nikomu nie przeszkadza.
No, Koalicja Obywatelska jest podzielona w tej sprawie, jak widzimy.
Koalicja Obywatelska jak zwykle nie robi absolutnie nic, żeby ludziom było lepiej, tylko czeka, aż presja społeczna będzie tak duża, że po prostu nie będą mogli sobie pozwolić na dalszą bezczynność.
W Warszawie, bo w Krakowie to, w Krakowie to, to, to...
Naszej zgody, naszej zgody nie ma na to, żeby takie rozwiązania firmować i nie można tutaj mówić o tym, że tutaj się zgadzamy. No tak, zgadzamy się, tylko że my potrafimy się postawić, a Nowa Lewica nie.
A tak przy okazji zapytam, a, a te darmowe obiady w, w szkolnych stołówkach zyskają poparcie le, lewicy?
Mam nadzieję w tym momencie, to jest projekt, który składaliśmy, będąc we wspólnym klubie z Nową Lewicą w poprzedniej kadencji, kiedy byliśmy wspólnie w opozycji. Wówczas rząd Prawa i Sprawiedliwości zamroził ten projekt, on się znalazł w zamrażarce sejmowej. W tym momencie wiemy, że marszałek Hołownia skierował go do konsultacji społecznych i liczę na to, że szybko to pójdzie. Trafi następnie do komisji, które są przewodniczone przez członków Platformy Obywatelskiej, więc to, kiedy trafią pod obrady, również będzie od właśnie koalicji zależało. No a następnie mam nadzieję, że doczekamy się głosowania w Sejmie. Mam nadzieję, że koalicja rządowa będzie miała odwagę, żeby do głosowania w Sejmie dopuścić, bo jest jeszcze bardzo wiele miejsc, gdzie może to zatrzymać. Natomiast nasz plan jest bardzo prosty. To nie są aż tak wielkie środki, to są środki porównywalne do pewnych projektów, na przykład zmniejszenia składki zdrowotnej, które w zeszłym roku w ramach kampanii wyborczej radośnie próbowała koalicja rządząca przeprowadzić. Myślę, że powinniśmy mieć zgodę co do tego, że dzieci nie mogą chodzić głodne.
To darmowe, darmowe obiady w szkolnych stołówkach. Skoro jesteśmy przy szkole, to, to kto nie zdał egzaminu w sprawie edukacji zdrowotnej? W krakowskich szkołach dwie trzecie uczniów poza edukacją zdrowotną.
No myślę, że tutaj nie ma jakby sporu, że rząd nie zdał tego egzaminu.
Znaczy wycofując się, wycofując się z, z obowiązku,
Wprowadzenie tak i to jest jeden z powodów, dla których wygląda to tak, jak wygląda. Natomiast musimy mieć też świadomość, że gdyby, co uważam, że powinno się wydarzyć, edukacja zdrowotna była obowiązkowa, no to to jest przedmiot, który musiałby zostać zorganizowany, musiałby zostać sfinansowany, musiałby zostać mądrze wprowadzony, tak żeby byli wynagradzani, przeszkoleni nauczyciele, którzy go będą prowadzić. Platforma Obywatelska jak zwykle zabrała się z, od tyłu strony za, za tę reformę.
no, zdecydowała o tym kampania wyborcza, no mówiąc wprost.
Dokładnie tak. Ale panie, panie redaktorze, nie możemy rozwalać polskich szkół w imię kampanii wyborczej. W imię kampanii wyborczej to można, nie wiem, iść na dożynki i y, stanąć na scenie i pośpiewać piosenki z kołem gospodyń wiejskich, a nie rozwalać polską szkołę, no.
To jeszcze jedna rzecz. Razem chcę powtórzyć rozwiązania z Krakowa i Katowic. W innych miastach chodzi o te bo tam też są zbierane podpisy. Chodzi oczywiście o opodatkowanie pustostanów. Myśli pani, że to realnie zmieni dostęp do, do choćby do rynku najmu?
Mhm. Myślę, że to jest dobry pierwszy krok. Ja nie jestem naiwna i wiem, że podatek od nieruchomości to nie jest, to nie są kokosy dla miasta. To nie są też e, jakieś gigantyczne wydatki, które musi ponieść spekulant czy deweloper, ale to jest pewien symboliczny krok, który pozwala nam przy...
Ale to symboliczny.
No panie redaktorze, oprócz tego, że pobieramy sam podatek, to jest jeszcze kwestia ewidencji tego, kto ten podatek ma płacić. I moim zdaniem to jest to kluczowe miejsce, o którym mówimy. To znaczy, że faktycznie samorządy zaczną uzyskiwać i będą miały ekonomiczny interes w tym, żeby uzyskiwać informacje dotyczące tego, kto w lokalach mieszka.
No świetnie, ale, ale studenci, widzimy oblężenie akademików w Krakowie.
Mhm.
Nadal są osoby bez zakwaterowania. Zmieni to jakoś realnie ich sytuację w przyszłym roku, czy nie? Bo sądzę, że
Myślę, że, myślę, że jest to na pewno jeden z kroków, które musimy podjąć. Natomiast no, ja nie mam wątpliwości co do tego, że ta katastrofalna sytuacja na rynku nieruchomości wymaga po prostu bardzo wielu różnych zmian z różnych stron. Pierwsze rzeczy się już wydarzyły, to znaczy to, że udało się nam presją społeczną tak naprawdę społeczeństwu, z, razem z partią Razem, razem z aktywistami czy organizacjami, które się tym zajmują, powstrzymać zakusy na wprowadzenie następnych dopłat do kredytów, bo to miał być ten kredyt zero procent, którym zajmował się minister Paszyk. Natomiast teraz są następne kroki i te następne kroki to jest precyzyjna ewidencja najmu krótkoterminowego i trwałych pustostanów, wprowadzenie właściwych regulacji prawnych, w tym podatków dotyczących najmu krótkoterminowego, wprowadzenie podatku antyspekulacyjnego od trzeciego mieszkania, wprowadzenie takich rozwiązań, które sprawią, że inwestowanie w mieszkania się po prostu nie będzie opłacało i spekulanci będą musieli inwestować na przykład w te gałęzie gospodarki, które są rozwojowe, które działają dla społeczeństwa, a nie te, które y, prowadzą do tego, że de facto zajmowane są na nic mieszkania, które mogłyby służyć studentom, młodym rodzinom czy komukolwiek.
a propos najmu krótkoterminowego, to, ma, to mamy, mamy z Krakowa wiceministra do spraw turystyki, który deklarował również tutaj, że, że uporządkowanie najmu krótkoterminowego, no to to sprawdzam. Myślę, że do końca kadencji będzie mogło zostać przeprowadzone.
Tak pan myśli, panie redaktorze?
Aleksandra Owca, no nie, no mamy nadzieję, <laughs> mamy nadzieję, no ale to trzeba wierzyć w, w takie deklaracje.
No ja, jest, ja jestem sceptyczna, no ale <laughs> właśnie nie trzeba, właśnie nie trzeba, nie?
Nie?
Jak już parę razy zawiodą, to już można przestać wierzyć.
Nie, nie wierzy pani. No dobrze. Aleksandra Owca, współprzewodnicząca partii Razem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.